W 1976 roku Związek Radziecki wysłał ostatnią z serii bezzałogowych misji księżycowych, Luna 24. Przynajmniej tak głosi oficjalna historia. Ale w archiwach NASA odnaleziono kasetę oznaczoną jako Luna 12, misja, o której nie mówi żaden podręcznik historii. Czy był to błąd katalogowania, a może dowód na misję, która nigdy nie miała wrócić? A może nie powinna wrócić? W 2023 roku w piwnicy archiwum NASA w Nevadzie odnaleziono starą taśmę magnetyczną oznaczoną jako Luna 12 Raw Telemetry Recovery of Breach. Początkowo uznano ją za pozostałość po testach radzieckich sond. Dopiero po analizie okazało się, że zawiera ona logi z załogowej misji księżycowej, która nie istnieje w żadnym oficjalnym rejestrze. Nagrania są chaotyczne, zniekształcone, ale kilka fragmentów jest wyjątkowo wyraźnych.
Luna 12 ready to return. Crew complete.
He's back. But it's not him. He looks at me. He says something in the night, but his lips don't move. His arms are too long. His gaze is too steady. And he talks about the moon as if it were alive.
Отче наш, сущий на небесах. Имя Твое сие.
Wideo z pokładu kapsuły pokazuje najpierw standardowe procedury, testy, transmisje z wnętrza, ale potem pojawia się coś więcej. Pierce zaczyna dokumentować dziwne zachowanie kapitana. Patrzy na mnie. W nocy mówi coś, ale nie rusza ustami. Gdy Holloway znika z kapsuły, Pierce twierdzi, że wraca inny. Ręce ma za długie, wzrok zbyt nieruchomy i mówi o księżycu, jakby był żywy. Według domniemanych danych Luna 12 wystartowała w lutym 1976 roku w ramach wspólnej operacji USA i ZSRR, mającej na celu zbadanie nowo odkrytego pola magnetycznego w rejonie krateru Endymion. W misji brali udział dwaj astronauci, kapitan David Holloway i porucznik Alan Pierce. Ostatni zarejestrowany sygnał to wiadomość z 11 dnia misji. Luna 12 gotowa do powrotu. Załoga kompletna. Ale sygnał pochodził z zamkniętej częstotliwości, która od lat nie była w użyciu. Ale wróćmy do tematu nagrań. Niektórzy badacze sugerują, że to halucynacje wynikające z izolacji i niskiego poziomu tlenu. Ale jeden szczegół jest niepokojący. W tle jednego z filmów słychać słowa modlitwy po rosyjsku.
Alive.
Отче наш, сущий на небесах. Имя Твое сие.
Alive.
Отче наш, сущий на небесах.
Имя твое Сигурд.
Ale przecież załoga była amerykańska. Dźwięk poddano analizie i wykryto w nim fragmenty nagrania z radzieckiej sondy z 1959 roku. Czy możliwe, że Luna 12 natrafiła na coś, co tamte sondy już wcześniej odkryły? Po opublikowaniu fragmentów nagrań w ciemnej sieci przez kilka godzin jedna z zapomnianych częstotliwości satelitarnych NASA, stoi 44,1 MHz, zaczęła emitować sygnał. Regularne impulsy. Co 12 sekund jedno słowo: wracamy. Od tamtej pory częstotliwość milczy, a archiwum w Nevadzie zostało zalane w wyniku przypadkowego pożaru. Może to tylko miejska legenda, może to żart. Ale jeśli Luna 12 naprawdę istniała, to może nie wszystko, co zaginęło na Księżycu, powinno zostać odnalezione. Jak widzicie, jest trochę tych ale. No właśnie, ale. Ale. Co z teoriami spiskowymi? Już w latach 60. zaczęły pojawiać się pogłoski o tajnych misjach kosmicznych ZSRR, które rzekomo zakończyły się katastrofą przed lotem Gagarina. Najsłynniejsze z nich, bracia Judica Cordiglia, radioamatorzy z Włoch, twierdzili, że przechwycili sygnały z radzieckich statków kosmicznych jeszcze przed 1966 rokiem, w tym nagranie kobiecego głosu, który błagał o pomoc i mówił, że umiera. Bicie serca astronauty, który rzekomo nie przeżył lotu. Nie ma jednak dowodu, że te sygnały naprawdę pochodziły z ZSRR. Równie dobrze mogły być fałszywe, błędnie zinterpretowane, a nawet spreparowane. Teorie o zaginionych kosmonautach mówią o tajnych misjach orbitalnych, które zakończyły się śmiercią astronautów, a ich istnienie miało zostać ukryte przez ZSRR, by nie psuć wizerunku sukcesów technologicznych. Nazwiska takie jak Władimir Iliuszyn, pilot testowy, który miał rzekomo polecieć kilka dni przed Gagarinem i spaść w Chinach, pojawiają się w tych opowieściach. Ale znów brakuje dowodów, dokumentów, zdjęć, oficjalnych rejestrów czy wiarygodnych świadków. Co możemy powiedzieć na pewno? ZSRR rzeczywiście ukrywał porażki. Na przykład śmierć Walentina Bondarenki. Zginął podczas testów w komorze tlenowej w 1961 roku, była utrzymywana w tajemnicy przez 20 lat. Ale tak wielka operacja jak lot załogowy w kosmos zostawiłaby wiele śladów, obserwacje radarowe, radiowe, loty zwiadowcze USA i tak dalej. A tych dowodów dla wcześniejszych misji brak. A jakie jest wasze zdanie na ten temat? Podziel się swoją teorią w komentarzu. Mogę przygotować kolejne materiały o legendach, plotkach i teoriach, wydawałoby się wręcz absurdalnych. Nie tylko z świata kosmosu oczywiście. Do zobaczenia. Cześć.